Szanowni Państwo, nowa wersja ustawy czternaście czterdzieści dziewięć to tak naprawdę przede wszystkim zasłona dymna i bubel prawny. Największym sukcesem tego projektu jest to, że rząd wycofał się ze skandalicznych innych e, ustawowych propozycji, mianowicie e, tak zwanego, tak zwanej kary za kłamstwo covidowe do trzydziestu tysięcy złotych, czy mm, za wprowadzenie e, policji sanitarnej. Natomiast po-, najpoważniejszym problemem tej ustawy jest to, że rząd od ponad roku, od prawie roku trwa w sytuacji, w której nie ma możliwości dochodzenia, szybkiego dochodzenia odszkodowań za niepożądane odczyny poszczepienne. Szanowni Państwo, równolegle, gdy rząd zmusza tak naprawdę Polaków do szczepień, gdy zapowiada, że konkretne grupy społeczne, jak nauczyciele, jak wojskowi, jak medycy, mają już od marca e, obowiązkowo się szczepić, zmusza także rodziców do tego, żeby podejmowali już od najmłodszych lat, wytwarza presję społeczną, aby podejmowali tą decyzję, aby już pięciolatkowie się szczepili, już od szesnastego grudnia będzie, będzie możliwość szczepienia pięciolatków, no to w tej sytuacji niewprowadzanie równoległego systemu o funduszu kompensacyjnym, bądź wprowadzenie takiej wydmuszki, takiej kalki, takiej śmiesznej, śmiesznej tutaj zasłony dymnej, no jest po prostu sytuacją skandaliczną. Rząd dotychczas w sprawie nopów stosuje taktykę zasłaniania słońca palcami. Udaje, że problemu nie ma. My mówimy, zaniechania rządu doprowadzają do dramatycznej sytuacji wielu Polaków. W Polsce zgłoszono zaledwie szesnaście tysięcy nopów. W tym samym czasie, w tym samym czasie w Wielkiej Brytanii zgłoszono dwadzieścia pięć razy więcej nopów, czterysta tysięcy. To są statystyki. Pomimo że szczepień było tylko dwa razy więcej, to aż dwadzieścia pięć razy więcej nopów stwierdzono w Wielkiej Brytanii. To jest wynik zaniechania rządu, braku odpowiednich regulacji, braku świadomości, budzenia świadomości wśród Polaków, że jest takie zjawisko i że należy z nim walczyć. Dlatego Konfederacja przygotowała własną ustawę. Własną ustawę. Nasz projekt punktuje projekt rządowy przepychany przez posłów Prawa i Sprawiedliwości. I tak, przede wszystkim wprowadzamy łatwą obsługę, łatwą obsługę zgłaszania przez internet nopów z długim terminem przedawnienia, jak wspomniał kolega poseł Michał Urbaniak, aż dziesięcioletnim. Także rekompensata będzie przysługiwać dla osób hospitalizowanych niezależnie od czasu trwania hospitalizacji. To jest skandal, że tylko będą wypłacane w tej chwili w ustawie pisowskiej po czternastu dniach hospitalizacji e, nopy.
Odszkodowania za nopy. Przewidujemy także mm, to, że niezależnie od wyniku testu w chwili dostania się do szpitala będzie, e, będzie możliwość rekompensaty, ponieważ ten pisowski projekt tego nie zakłada. Niezależnie od tego, czy producent wymieni konkretny N O P w charakterystyce produktu leczniczego oraz przede wszystkim, gdzie w naszym projekcie osoby bliskie e, osobie zmarłej będą mogły także starać się o rekompensatę w sposób szybki i w sposób skuteczny. Dlatego wzywamy do odrzucenia tego bubla prawnego, wrzucamy do, wzywamy do podpisywania się pod naszym projektem Stop N O P przeciwko, przeciwko e, niepożądanym odczynom poszczepiennym.